Ej, czekaj chwilę, czekaj, czekaj, czekaj.
Siema, z tej strony Łupina. To jest nasz 10. kanał, bo algorytm YouTube'a nie chce nas wybić. Spróbujemy znowu. No i miejmy nadzieję, że w 3 dni uda nam się zdobyć 3000 widzów. A teraz lecimy do piekła i dla nowych widzów, którzy nie wiedzą, o co chodzi na tym kanale, to szukamy demonów w Starym Świecie. No. To siema.
O.
Bo nagrywam. Ej, uważaj, bo on ci one-shotuje prawie. Ja mam... Ale gówno, co za głupek. Polas? Ale lamus. Szukamy go. A jak coś, to on mnie walnął i mam 1 HP.
O, jest!
Gdzie?
O, idę.
No za debil.
Nagrałeś to? To Sigma.
No a widzimy się, jak znajdziemy znów coś fajnego. No a ogólnie to... O kurwa.
Weź mnie nagraj.
Żebra.
Czekaj.
Ja pierdolę.
Gówno mnie goni.
To jest nasz koniec. O kurwa.
Ej, jeszcze ślimak jest, gdzie ty jesteś? Gówno.
Content? Czy ja usłyszałem content? Gdzie to jest? O kurwa.
To był ślimak też. O Jezu, jest tutaj, już mi latarka wyleciała z ręki.
O kurwa, ale gówno.
Tak się przestraszyłem normalnie. O jest! Tańcz, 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 nagrywam. Tańcz.
Make use, make money, make use, make money, make use, make money, make use.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Wow, straszne ciało, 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 straszne.